Cześć kochani, witam cieplutko u mnie na kanale. Dziś przychodzę do Was z drugą częścią denka i zacznę może od kremu do rąk. Krem do rąk jest z Alverde. To jest produkt z DM-u. Tu mam krem z nagietkiem 75 ml. Bardzo gęsta konsystencja. Pachnie takim właśnie typowym nagietkiem. Bardzo dobrze nawilża dłonie. Dość szybko się wchłania. Ja ten krem sobie nosiłam zawsze w torebce do pracy. W ciągu dnia właśnie nawilżałam dłonie. Mam kolejne opakowanie, bo tak mi się spodobał. Jak lubicie takie bardziej naturalne kosmetyki, to polecam. Kolejna rzecz to będzie zapachowa i to jest produkt, który kupiłam sobie jakiś czas temu w Hebe. Było tam kilka takich maleństw, 15 ml. Jest to produkt z Werony. Bardzo przyjemnie pachniał, natomiast nie mam pojęcia, to była jakaś podróbka czegoś wody toaletowej. Ot takie maleństwo, słuchajcie, przydało się właśnie w torebce w ciągu dnia gdzieś tam trochę się popryskać zapachem, żeby pachnieć. Natomiast już ich w tej chwili w Hebe nie ma. Ja mam jeszcze jeden zapach jakiś, ale na razie stoi i czeka. Kolejna rzecz to jest maseczka w płacie. Jak wiecie, ja ostatnio mam parcie na szkło, się śmieję, że używam mnóstwo tych maseczek i to była firma Rossela z aloesem. W holu ostatnio Wam pokazywałam też z tej firmy, tylko z granatem i to jest maseczka, którą ja kupiłam sobie w Auchan. Jest to maseczka Made in Korea. Tylko tyle się tutaj doczytałam, że to jest maseczka z aloesem i nic więcej po polsku nie ma. Natomiast tradycyjnie zostawiacie ją na 25 minut. Bardzo fajna maseczka, świetnie nawilżyła skórę, idealnie przylegała do twarzy, co mnie zdziwiło, bo czasami mam tak, że albo mi tu dużo odstaje, albo mi tutaj zostaje tej maski i aż gdzieś tutaj sięga, albo tu mi gdzieś aż na włosy zachodzi. Natomiast ta nie, ta była idealna wielkością do mojej twarzy, także jak zobaczę jeszcze w Auchan, to na pewno sobie zakupię. Koszt chyba około 4 zł, także naprawdę cena niewielka. Mam tu coś z kolorówki. W końcu udało mi się skończyć podkład. Matko, bardzo długo go męczyłam. Mam tutaj kolor 125 Natural Rose i to jest Infallible z L'Oreala. 24 godziny, absolutnie nie. Podkład niby długotrwały i tak dalej, natomiast nie schodził tutaj w okolicach nosy, broda. Ja nie mam tendencji do dotykania twarzy w ciągu dnia w ogóle, natomiast bardzo szybko się gdzieś ważył, schodził, wchodził mi tu gdzieś w te pory porozszerzane. Nie utrzymywał się, kolor tragiczny, pomimo tego, że ja gdzieś miałam tester i no wiadomo, gdzieś tam sobie wypróbowałam kolor. Żeby go zużyć, mieszałam go z Bell, chyba mam CC, tak mi się wydaje, czy BB, któryś z tych kremów takich właśnie lżejszych. Mieszałam te dwa produkty, nakładałam gąbką i on wtedy w miarę wyglądał, natomiast nie nadawał się, żebym poszła w nim do pracy i zużywałam go, jak byłam po prostu w domu, żeby wiecie, w czasie dnia, jak gdzieś tam zaczynam się mocno świecić, mogłabym sobie coś z tą twarzą zrobić, natomiast do tego produktu na pewno nie powrócę i dla mnie to nie jest produkt długotrwały, niestety.
Maseczka z Oriflame, maseczka z ogórkiem i bodajże to była maseczka odświeżająca. Zużyłam ją na 2 razy i powiem Wam, że zostawiacie ją na 10 minut, natomiast dwie pierwsze minuty czułam takie szczypanie, podrażnienie skóry i za pierwszym razem, i za drugim razem. Mam chyba jeszcze jedno opakowanie i zobaczę, czy taka po prostu reakcja była na ogórek. Chociaż wątpię, natomiast no, sama maseczka fajnie się zachowała, natomiast te 2 minuty takiego dyskomfortu niekoniecznie mi pasowały. Moje kapsułki MaxiKrzem, bomba witaminowa na włosy, jak widzicie kolejne opakowanie już skończyłam. Płatki z Cien, bardzo, bardzo je lubię i jak jestem tylko na zakupach w Lidlu, to zawsze kupuję. To są te małe, fajne płatki zgrzane, nic się, zgrzewane brzegi mają, nic się tam z nimi nie dzieje, także polecam. Ręczniki z Alouette, skończyłam kolejne opakowanie, mam jeszcze jedno w zapasie i niestety więcej już nie mam. Tylko Wam pokażę, że kolejne opakowanie zużyłam. Płatki kosmetyczne BeBeauty, ta duża wersja, te się częściej pojawiają w Biedronce, natomiast ja je lubię i do nich wracam. Kolejną rzecz mam z kolorówki i to jest tusz do rzęs Eveline Volume Celebrites. Bardzo fajny produkt, ja go lubię, on świetnie rozdziela rzęsy. Szczoteczka jest taka silikonowa, ale jest miękka, nie jest ostra, także nawet jak za blisko gdzieś czasami podjadę sobie do powieki, to mnie tam się nic nie dzieje. Natomiast one bardzo szybko wysychają. Generalnie po miesiącu tusz jest tak suchy, że niestety nadaje się tylko do kosza, bo wiecie, tu efekt pandy mam murowany, także sam tusz świetny, kosztuje około 17 zł w cenie regularnej, natomiast jego trwałość no, nie jest zbyt długa. Kolejną rzecz mam do włosów i jest to olejek z Marion. To jest też produkt, który zawsze się pojawia w mojej pielęgnacji. To jest bomba silikonowa, ale na taką pogodę jak w tej chwili, żeby zabezpieczyć końcówki włosów, idealny. Tu miałam akurat słonecznik jojoba. Generalnie tam są chyba 4 różne olejki. Ja sobie na zmianę po prostu kupuję, aplikuję 2 pompki na włosy. Zarówno ja, jak i moja córa używamy tego produktu od lat. Bardzo delikatnie pachną, naprawdę delikatnie. Także polecam, dość wydajne produkty. Żel pod prysznic Yves Rocher i tu jest ta wersja chyba z grejpfrutem. Od tuszu się usmarowałam, brawo ja. Świetny produkt, uwielbiam tego zapach właśnie tego grejpfruta, to jest taki soczysty grejpfrut, ale nie taki, wiecie, chemiczny, sztuczny, tylko taki jakbyście przepołowili owoce i ten sok, zapach się udziela. Przepięknie myje ciało, nie wysusza. Ja osobiście stwierdzam, że żele te są bardzo wydajne, używamy go z córą i naprawdę na dość długo mamy, także mega. Kolejne opakowanie z grejpfrutem na mur beton będzie.
Produkt do włosów i to jest odżywka z Garniera Fructis. Pierwszą odżywkę, którą sobie kupiłam z tej serii, Goodbye Damage. Bardzo przyjemnie pachnie, to jest niby odżywka wzmacniająca, oczywiście napchana silikonami jak wszystkie. Natomiast nie zrobiła jakiegoś wow na mojej głowie, miałam wrażenie, że przetłuszcza i obciąża moje włosy. Także tej wersji już niestety nie zakupię. Zobaczę jeszcze czerwoną, bo ona jest do włosów typowo farbowanych, czy się u mnie sprawdzi. Także muszę sobie po prostu zakupić. Lactacyd, wiadomo, płyn do higieny intymnej. Teraz akurat miałam tę wersję klasyczną, 200 ml z pompką. Bardzo fajny produkt, nie przesusza, nie podrażnia, robi to, co ma robić, także dla mnie jest ok. Kolejna rzecz, którą uwielbiam i to jest serum z Bielendy z 10% kwasem migdałowym AHA, kwasem laktobionowym PHA i witaminą B3. Ja go stosuję rano i wieczór. Oczywiście kolejne opakowanie już kupiłam. Świetny produkt. Oczywiście z pimpetą, także bardzo fajnie się to nakłada. Ja to stosuję sobie po oczyszczaniu już twarzy pod krem. Bardzo fajny produkt, dość taka fajna, oleista konsystencja. Nic mi złego nie zrobił, nic mnie nie zapchało, nic nie wysypało, także jest duży plus. Mam wrażenie, że przyczyniło się to serum do tego, że moja skóra jest dużo gładsza, rozjaśniona i przede wszystkim miałam problemy tutaj na twarzy, że pod palcami wyczuwało się tak, jakbym miała taką drobną kaszkę. I powiem Wam, że to wszystko zniknęło, nie ma nic. Moja skóra jest tak gładziusieńka jak nigdy w życiu, więc ja jestem naprawdę mega zadowolona. Mam teraz drugie opakowanie, na pewno skończę. Trzeba to przez 3 miesiące zużyć i ja powiem Wam, że to opakowanie gdzieś 2,5 miesiąca nawet nie zajęło mi zużycie. Także kolejnego na wiosnę nie kupię, natomiast kupię sobie chyba niebieskie, to które miałam. Tonik z Ziai z witaminami, to jest to nowe opakowanie i on jest bez alkoholu, do każdego rodzaju skóry dojrzałej. Świetny tonik, ja jestem zaskoczona. Bardzo przyjemnie pachnie. Wiecie, czym mi pachnie? Tak jak krem Nivea, coś takiego. Natomiast bardzo, bardzo dawno nie używałam żadnych toników z Ziai, jakoś zapomniałam o nich. A ten sprawdził się u mnie genialnie. Oczywiście rano, wieczorem po oczyszczeniu, już po myciu twarzy nakładam tonik, przecieram, żeby pH skóry wrócić do właściwego toru. Świetny produkt, jak skończę te, co mam na zapasach, to na pewno do niego powrócę. Szampon do włosów z Bajkał i to był szampon regenerujący do włosów zniszczonych i łamliwych i mam takie wrażenie, że coś się zmieniło w tych szamponach, bo kiedyś uwielbiałam te szampony. Świetnie się myło włosy nimi, delikatnie się fajnie pieniły. Zapach mam wrażenie, że jest taki trochę już inny, konsystencja była przezroczysta, a mam wrażenie, że poprzednie wersje, jak kupowałam, to były zwykłe, takie mleczne. Także no nie, niestety ten szampon już się u mnie tak dobrze nie sprawdził jak te poprzednie i chyba już do tej wersji nie wrócę.
Marion i to jest odżywka błyskawiczna do włosów bez spłukiwania. Ja bardzo lubię te odżywki. Tu jest 150 ml z pompeczką, świetnie się aplikuje na włosy. Nie obciążają włosów, nie przesuszają, nic tam złego się z nimi nie dzieje. Ułatwiają rozczesywanie, nabłyszczają, bo to była akurat rozświetlająca. I tu rzeczywiście to rozświetlenie przy tej odżywce widać, przepięknie pachną także. Kolejne oczywiście opakowanie na pewno zakupię. Kolejna rzecz do włosów i to jest Hegron żel w sprayu. Ten produkt też się zawsze u mnie pojawia w denkach. To jest produkt, którego ja używam do stylizacji moich włosów. Z reguły kupuję to duże opakowanie, na bardzo długo mi wystarcza. Delikatnie spryskuję, wiecie, tutaj grzywkę na przykład i górę, żeby te włosy wszędzie nie latały. I dobrze się utrzymuje. I jeszcze jeden produkt do włosów Yves Rocher odżywka z olejkiem jojoba, też 150 ml, ona też nie ma SLS-ów, parabenów. Przyjemnie pachnie takimi właśnie migdałami, nie migdałami. Bardzo fajny produkt, nie obciąża też moich włosów, fajnie się włosy rozczesują. Ja jestem zadowolona, to jest moje kolejne opakowanie. I jeszcze na bank nie jedno się pojawi. A na koniec pokażę Wam coś, co się u mnie w denkach raczej nie pojawiało. A mówię tu o wosku Kringle. Świetny wosk, to był Christmas. Przepięknie pachnie taką typową choinką. I powiem Wam, że ja to opakowanie zużyłam na kilka razy. I powiem Wam tak, pachnie mega, mega długo. U mnie tyle, co tea light się pali w kominku, czyli około 6 godzin to się wypala. Natomiast ja wstając rano, schodząc już po schodach na klatce, czuję zapach tej choinki. I powiem Wam, że w pokojach na dole, w kuchni, bardzo, bardzo długo ten zapach się unosi. Także ja jestem zachwycona. Muszę sobie kolejne opakowanie zakupić, bo dla mnie jest po prostu bomba. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o drugą część projektu denko. Dajcie znać w komentarzach, czy coś mieliście, czy coś znacie, czy coś używaliście, czy coś się sprawdziło, a może niekoniecznie, bo jak wiadomo, każdy z nas ma inne potrzeby i co innego mu się podoba i sprawdza. A dzisiaj, kochani, ja Wam dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam Was do kolejnego filmiku i do zobaczenia. Pa, pa.